Słuchajcie, najnowsza informacja. Donald Tusk wyprowadził policję na protestujących metalowców i hutników, którzy blokowali Euroterminal w Sławkowie, nie zgadzając się na sprowadzanie dużo tańszej stali z Ukrainy, gdzie nie obowiązują te chore, wyśrubowane unijne normy produkcji. W związku z tym to powoduje możliwość bankructwa całej branży. Donald Tusk zdecydował się użyć siły wobec protestujących. Policjanci pacyfikują, brutalnie ciągną za ręce, ciągną za części ciała protestujących. To jest coś strasznego. Zobaczcie poszczególne sceny z tego wydarzenia. Na filmie widzimy tłumy policjantów, którzy otoczyli protestujących metalowców i hutników, po czym siłowo ich wyciągają z tego zgromadzenia, które zrobili. Tutaj właśnie ciągną jednego, drugiego. W tej chwili tu widzimy najbrutalniejsze sceny, czyli po prostu ciągną na siłę, narażając na uszczerbek na zdrowiu, nawet na utratę życia, bo przy takim ciągnięciu można połamać ręce. W tym momencie widzimy, jak policja dusi tego uczestnika protestu. Coś strasznego. Zobaczcie, do czego oni doprowadzili.